Cześć. Dzisiaj będziemy sobie grać w taką grę w Robloxie Lucky Block. I ogólnie tu się też walczy, bo są jakieś fajne Lucky Bloki. Ogólnie tu mamy most, nie wiem dlaczego różowy, ale jak ktoś... Powiedzmy, że idziemy do obcego mostu. Czekajcie, wyłączę muzykę. Okej. I idziemy. I po prostu się cofamy wtedy do naszego. Więc co? Mamy pierwszego Lucky Blocka. Kliknąć. Okej. Co my tu mamy? Co to? <laughs> Co to jest? I ogólnie ja w tę grę grałem. I są różne rzeczy, ale takiego czegoś to ja jeszcze nie miałem. Co to jest w ogóle? Na ile to zabija? Na hita! Tylko że on miał... Ale prawie miał całe H P. O! Nie! Miałem taką fajną rzecz. To ja, dobra. No halo. Bo ja poczekam. Mogę poczekać. Okej, to ja czekam. O, tu są super lucky bloki. O, niedługo będę miał super lucky bloka. A tu jest legendarny. O kurde, za prawie godzinę. Kras. O, już nie. Za czterysta robuxów. Most Epic za osiemset. Te za tysiąc sto. Tu limit time. Ej, prawie godzinę. Okej. Oj, będę mógł te. W ogóle niedługo. Kurde, się pokażę. Okej. Mam <gasps> złoty miecz i złota tarcza. Jak ta w ogóle, jak w ogóle taka tarcza wygląda? Okej, idę tego bacona zabić. O kurde, jakiś gościu. E! Co? Dlaczego to się tu... Co tu się pojawiło w ogóle? O, za pół minuty! Ja tego będę musiał bronić! Uwaga! I my... Jak? Nie wierzę. Dobra, na razie nie idę po kolorowe lucky bloki. Okej. Ktoś otworzył kolorowego lucky block. <gasps> O nie, ktoś przyzwał to. Ktoś to przyzwał, ja to znam. <clears throat> O, i co to? O, jakiś taki zwykły żelazny miecz. Okej. O, za dwie minuty będzie. Yy, w ogóle subskrybujcie mój kanał, łapeczki w górę, dużo wyświetleń. I <laughs> co ona zrobiła?
No, fajne te lucky. O kurde, ty... Nie! Mieliśmy takie same miecze. Tylko że ja go za późno zaatakowałem. Dobra, nie idę na walkę, nie idę. Teraz to już tak naprawdę. O, za półtorej minuty będę mógł tego. Lucky bloka. Laczki bloczka. Okej. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec czasu. Okej, mam lucky bloka. I co to było? Co to jakiś prąd czy... To są jakieś pazury ostre, ty. Co to ma być? Nie wiem. W ogóle nie wiem, co to jest. Nie wiem. Nie wiem. O, za niedługo będę mógł... Za chwilę. Za troszkę więcej niż pół minuty. Co za pół minuty będę mógł? Dobra, te też pół minuty. Okej. A ja nie chcę tego dziadostwa mieć. O, jakby co, to będę musiał czasem podchodzić do nich, żeby mnie zabili. I no bo jak gram na telefonie i tak nie da się mieć więcej rzeczy niż trzy, więc będę musiał czekać. Okej. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I mam lucky. Halo, lucky. Okej, lucky block. I drewniany miecz dostałem, naprawdę. Takie słaby. O, mogę tego lucky blocka. Laczki, bloczek. Co to będzie? O, to jest jakiś lepszy miecz. Ty, jaki fajny. O, w ogóle. Dobra, teraz mogę pójść na walkę. Teraz mogę. Co to jest? Za miecz pan to. Co to ma być? Okej. Okej. Też ma latający dywan. Jezu, jak lata tam. <laughs> Jakiś Dawid lata. Okej, ty, a mogę być tu jeszcze? Mogę, nie. Okej. Będę musiał teraz do kogo podejść, do kogoś podejść, żeby mnie zabił. Okej, możesz mnie goś tutaj zabić. Jaki nubek nawet nie wiedział, że tak się nie da. Okej.
Okej, mogą mnie zabić, zabij. Proszę. Please, gościu, zabij mnie. Kurde, bo już ja go zabiłem, okej. I udajmy, że ja prawie nie umiem grać. Oj, nie! I prawie nie umiałem wtedy grać. Okej, okay, nie wielki. Ja będę taki. Okej, ale mogę dwa lucky bloki otworzyć. Okej. Jakiś młotek mam. Ty, on może być fajny. Co to jest? Nie wiem w ogóle. Ale ten młot to może być bardzo fajny. Ja może poczekam na tego super lucky block. Tutaj. Na hita! O kurde! Wszystkich będę miał teraz na hita. Wszystkich mam na hita. Na hita. Na hita! I młot, okej. To ten młot chyba robi ten dziur. Jakiś tylko powiedzieć. Ty, jaki ten młot jest fajny. Młot. Mówiłem, że ten młot będzie fajny. Jaki fajny ten młot. Ej, ale tak mocno bije na hita. Patrz. I prawie. Kurde, bo nie celnąłem za dobrze. Gdzie jest? A tam leci. To ono ma jakąś prędkość. Okej, speeda jakiegoś. Kurde! Okej. A już zejdę do siebie. Mogę tego dziada zabić? Nie mogę. A mogę usiąść? Ty usiadł! Nie wierzę. Co? <laughs> Ja mogę tym jeździć X D. Ty, czy to jest moje? Nie, chyba nie. Ale mogę tym sterować coś. Gdzie je? Kurde ty. Chodź mi tu. Dobra, ja już będę las prawie. Okej. Ej, ale jak ja bym miał teraz ten młot, to się wkurzył. Dlaczego on się jeszcze podpalił? Nie wierzę. Co się dzieje? Pana to teraz wskakuje na swój własny most. Hmm.
Tylko że to jest troszkę smutne, że będę musiał za niedługo stracić mój młot. Albo dobra, na razie zostanę przy tych rzeczach. Bo ten młot naprawdę jest kozacki, bardzo fajny. Bo to na dwa czy na trzy hity, więc na dwa czy na jeden. Na jeden czy dwa hity. O! Co? Nie, nie, nie. Nie wierzę. Co się stało? Najgorzej. Nie. Ty. Jakiś roślinny łuk. Nie wiem, co to ma być w ogóle. Okej. Mm. Kurde, znowu to dziadostwo. Okej. O nie, no ale fajny. Możecie też zawsze napisać komentarz. Jeśli ja na przykład jakiejś gry nie znam, ale wy znacie, to możecie zawsze napisać komentarz, żebym nagrał tę grę. Więc co, otworzę sobie. Otwieram. Co to ma? Ej, co to jest za fajna rzecz, ty? O kurde, tam jakiś mały bacon lata. Co to jest, jego dziecko? Czy to nie wiem. O kurde! Jak on taką byle jaką deską mnie tak szybko zabił? Dobra. Yy, o! Będę mógł za trzy minuty, nawet niecałe trzy minuty. Super Lucky Blocka, okej. Okay. Yy. Halo? Co to ma? Co to? Co to ma być? Jakiś kucyk. <laughs> Co to jest? Nie chcę tego. Ty, mogę z tym spaść i wtedy ja nie będę po prostu tego dziadostwa miał? Bo ja tego nie chcę mieć. I czy ja to będę miał? Mam to dalej.
Jezu! Nie chcę tego! Dobra, weźcie mistrzostwo. Okej. Widzowie, mam jakiś fajny miecz znowu, starczy. Więc jest fajnie. Okej. cztery, trzy, dwa, jeden. Okej. Ojej. O nie, co to? Ej, czy to będzie ze mną biło? Czek, czek, czek. Czy to będzie kogoś biło? Nie wiem w ogóle, co to ma być. Za jedno... Jakieś jedno... Z jednym okiem. Jakiś ufoludek albo coś takiego. Ufoludek. Kurde, mnie głupek bije, bo on tego broni. Broni! Broni! Kurde, już ktoś otworzył to. Kurde, głupek. Będzie mi dziad strzelał. Kurde, ja ci... Jak on to zrobił? Dobra, ja z nikim na razie nie walczę, bo muszę poczekać, aż będę miał jakąś bardzo fajną rzecz. <gasps> Za niedługo będę mógł to mieć super lucky bloka. No i co to będzie? <gasps> Mam jakiś miecz. Fajny. O kurde. O, za pół minuty będę już to mieć. Ej, weźcie mi to znowu. Ja tego nie chcę mieć. Okej. Yy, osiem, piętnaście. Trzy, dwa, jeden. Okej, super lucky block. Mam super lucky blocka. I... Co to jest w ogóle za pistolet? Ty, ale on może być mocny. Ten pistolet może być mocny i to bardzo. O kurde, ktoś ma super miecz. Nie, najgorzej. Bo nie będę mógł takiej osoby bić. Nie! Ja miałem fajną rzecz. Myślałem, że ten miecz jest lepszy. Ale ten miecz nie wiem. O kurde, co to? Ty, jakaś ręka dziwna. Ptaszek! Siema, ptaszek. Że ja nie mam nic do obrony. Halo? O kurde.
Mam tyle ptaków. Czy one będą za mną chodziły? Eee. Co to za fajna rzecz jest. Ty, one latają tam, gdzie ja. Okej, teraz to ja mogę iść na walkę. Czy oni będą też bili, jak ja kogoś uderzę? One może będą działać jak w pies w Minecrafcie, czy że jak kogoś uderzę, to oni też biją. Może tak. O kurde! Prawie bym tą dziewczynę zabił. Ej, co ona ma jakiś fajny miecz? Nie wierzę. Dlaczego ja ciągle w ogóle umieram? Czekajcie. <gasps> Mam jakąś siekierę. Ona zamienia w lód. No, zatapia. I mam... Ty, ale jestem szybszy dzięki temu, bo pa. No, szybszy. To, to w ogóle są za łapki. Okej. Dwa, jeden. Okej, mam. Mam super lucky blocka. To jakiś miecz, który wygląda, jakby był z jakichś małych klocków z Minecrafta. <laughs> Co to za dźwięk wydaje? Czekajcie, słuchajcie tego. Nie wiem, co to ma być. Ale ja teraz będę używał ciągle tej siekierki. Pana to, pana to. Kogoś uderzę, to pewnie zamrożę. Okej, no szybko. Okej. Nie! Co jest? Oż ty kurde. To ja ci popiłam. Piu, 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 piu. Ej. Game over. Co, przegrywam? Ale... Czekajcie. Bo ja muszę tego głupka zabić. Daj! Żeby zamrozić! <laughs> Spłonął. Ktoś spłonął. Jakaś dziewczyna. Okej. Okej. Znowu mam to. X, okej. I mam takie coś. Ty, co to jest? I mam takie... Pa, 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 czekaj. Co to w ogóle robi? Okej. Okay. Ty! Bo ja cię za chwilę piję. Zabiłem!
O kurde, tyczka. Ty. Oż ty, kurde. Oż ty. O wysy. Jaką on ma nazwę w ogóle? Ale chodź mi tu, co ty? Co ty robisz? Ej! To chyba jakaś... Bo... <gasps> E... Nie! Co to było w ogóle? Za dziwny efekt jakiś. Ja chyba... Chyba sobie jaja robicie. Czekaj. O kurde, myślałem, że mnie walnie. Kurde, głupek! Dobra, to sobie idę. Niech mi się to życie już uleczy. No co, niech się ulecza życie, tylko muszę... Musi ktoś mnie zabić. Wiem, że muszę wreszcie taką fajną rzecz, ale muszę mieć. Okej. Halo? Zabij mnie. Prawie! O! Dan, gracz Hejka du Daniel został zabity. Dobra. Y o! O kurde. Co to? O, nóż mam! I mogę go tu walnąć? Co? Zabiłem go! Ej, w ogóle co to miało być? Mam znowu to. Co? Okej. No to co? Ja już idę. Może będzie ten kolorowy lucky block. A ten na jakimś niebieskim koniu biega. Dziamdziak. O, to jest ten! Właśnie, to takie wybuchające stoliki dawało. Dziwne. <gasps> Zabiłem go na hita! Ty, jakie to jest mocne. Jezu, co ona ma? Jakiś miecz głupi. O! Dwa, jeden. Okej. Okay. Ty! Mam takie coś. O, mam taką siekierkę. Mam jakiegoś szczura, nie wiem, bobra chyba. Jakiś różowy miecz. Nie wiem, co to ma być. Ty może ten... Nie? Albo coś zrobić?
Okej. Czekaj. O kurde, nie. O tak! Zabiję dziada. Ty, to mi prawie nic nie da. Pa. Ale pa, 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 pa. Pa, pa. O kurde, ty. Spadnie. Jaki dubek. No to se spadł. No to se spadł. Chodź mi tu, kubku. O, to jest tak. Tak mnie zabijała. Co mnie tak mnie fajnie zabijała. Nie. Ja tego bronię. Ja tego bronię. Ej! Ona nawet nie wie. Ha, ha. Co mi zrobisz? Dobra. O Jezu. Co mam? Lamy mam. No tak. Okej. Okej. Mam coś, jakieś auto, ty. Nie wiem co to. Mam siekierę i mam miecz fajny, ty. Mam to? Czekaj. Nie wiem co to ma być. Okej. Ej, ale ten miecz może być mocny, jak ja go trzymam. To jest broń, okej. Jezu. Kurde, nie! Kurde, gonię ją, tak? Nie, bo ona sobie odrobi po prostu chapy. No najgorzej! <laughs> To miało być. O kurde, anioł jakiś. O kurde. A nie no. O kurde.
Ten głupi anioł mnie zabił. I nie żyje. Znaczy nie, że ten anioł, tylko ja. Głupi anioł. Mam... Co to? I patelnia. Nie wierzę. Ty, ale... Ej, jaki fajny, słodziutki. Nie, no, dobra. Ojejku. Ojejku, jak ktoś tam lata na tym latającym. No fajnie te lucky bloki. Ajajaj. To jest dwie i pół minuty. Chodź mi to. O, anioł ma pół życia, nawet troszkę mniej. Chodź, się zabije aniele. Nie wierzę. Już nie będę ich miał. No to źle. Okej. I mam, mam tą siekierę. W końcu się doczekałem. Mam jeszcze tak jakby miecz, czy nóż bardziej. I mam jakiś halloweenowy pistolet. O kurde, ale ta siekiera może być mocna. Zabić tylko anioła. Czekaj. Yy. Okej. O, za półtorej minuty. Półtorej. Obój umarliśmy. Ej, ale w ogóle co on miał za dziwną rzecz? Bo to nie była taka siekiera. To było coś innego dziwnego. Okej. Mam. To... Nie wiem, co to jest, ale mam jeszcze takie coś. I globus. Co to? Ziemia krąży wokół słońca? Czy co? Nie wiem, co to za... O kurde, to coś wodnego, bo wodę słychać. O kurde!
Ona pieniądze. I nazwy X D. Jaki głupek ty! Jak głupia, bo... Co to za miecz w ogóle jest? Mam taki coś. O kurde, mam taki miecz. Sklepki ty! Jakiś ołówek. Okej, i mam taki. Ej, ja chcę tym być. Albo dobra, nie. Kurde, co mnie bije? Nie wiem. Jezu, co to było? Jakaś strzałka. Okej, będziemy się już pomału żegnać. Pa. Pa.